Stefczyk.tv, Jacek Karnowski, witam Państwa bardzo serdecznie w cyklicznym podsumowaniu wydarzeń miesiąca. I witam gościa Piotr Zaremba, publicysta, autor książek w polityce.pl i w sieci.
Witam.
Rozpocznijmy od oceny z perspektywy paru dni referendum warszawskiego. To jest wydarzenie, które nadało dynamikę polskiej polityce na ładnych parę tygodni. No, strona rządowa wygrała teoretycznie, formalnie wygrała, bo Hanna Gronkiewicz-Waltz zostaje na stanowisku, ale zapytam Cię w ten sposób jako warszawiaka, czy Twoim zdaniem wygra przyszłoroczne wybory prezydenckie w stolicy?
To jest moim zdaniem bardzo dyskusyjne, czy wygra. To jest oczywiście teoretycznie zawsze możliwe, bo Platforma ma tutaj dość silną pozycję. Natomiast no, ona nie jest moim zdaniem dobrze odbierana jako gospodarz miasta. To, co się działo przez ostatnie kilka miesięcy, to znaczy taka mobilizacja i działania na pokaz związane z referendum raczej ją pogrążyły.
Długoterminowo to fatalne wrażenie, bo sugestia, że wcześniej to jej się po prostu nie chciało, prawda?
No i jej się nie chciało, ileś rzeczy teraz obiecano, których wcześniej nie można było obiecać, czy zrobiono, a wcześniej ich nie zrobiono. Będzie jeszcze pewien test w postaci oczywiście spełnienia obietnic takich długoterminowych, na przykład przez premiera. Nie, to będzie bardzo trudne. Oczywiście sytuacji, w której głównym jej konkurentem w tej chwili w sondażach jest Ryszard Kalisz, to ja <laughs> daleki jestem od jakiejkolwiek <laughs> satysfakcji. Raczej powiem, że to jest dość ponura w ogóle, ponury układ sił. Warszawa na skutek splotu okoliczności jest tak nachylona troszkę w lewo bardziej niż reszta kraju, czy znaczna część kraju w każdym razie, natomiast no, nie postawił dużych pieniędzy na zwycięstwo Gronkiewicz-Waltz.
Powiedzmy jeszcze o dwóch postaciach, które grały tu ważną rolę. Pierwszą z nich jest profesor Piotr Gliński, potencjalny kandydat opozycji na prezydenta Warszawy i prezydenta Polski także. Tu się pojawiał, występował właśnie jako ten, który ma być konkurentem Hanny Gronkiewicz-Waltz. No i wyglądało to dość blado do momentu, kiedy właściwie, kiedy referendum upadło, tak? No wtedy on zaczął kampanię PiSu krytykować, jakby pokazał pazur, co on chciał pokazać?
No, ja rozumiem, że on nie zaczął krytykować całej kampanii PiSu, bo sam był jej istotnym elementem, tylko no, zgłosił swoje pretensje wobec autora kampanii, czyli Adama Hofmana i oczywiście do tego miał prawo. Oczywiście od razu pojawia się zarzut wobec niego samego, że jest takim trochę obciążeniem, bo występuje jako kandydat na wszystkie możliwe urzędy, no ale to jest trochę wybór partii, prawda? Znaczy ja na przykład na miejscu PiSu nie zaczynałem dyskusji o nim jako o przyszłym prezydencie RP, jeżeli chciano go zgłosić na prezydenta Warszawy, no to jest pewien błąd, powiedziałbym taki no PR-owski, marketingowy. To jest problem. Mnie się profesor Gliński jako postać podoba, jest pewnie trochę za mało znany i za mało sprawdzony w rozmaitych sytuacjach, w rozmaitych funkcjach. Natomiast no, rzeczywiście jest trochę miarą takiej krótkiej ławki PiSu, prawda? To znaczy no, on <laughs> występuje kandydat na wszystkie możliwe funkcje, no bo on jest tym właśnie etatowym, umiarkowanym profesorem związanym z PiS-em. Takich umiarkowanych profesorów powinien mieć PiS kilku, czy kilkunastu w idealnej sytuacji, a jest jeden.
A z kolei Adam Hofman, wspomniany, rzecznik Prawa i Sprawiedliwości, rzeczywiście jakby przejął kampanię z rąk lokalnych działaczy. Wydaje się dziś, że nie spotka go jakaś krzywda po tej porażce warszawskiej. Za co Jarosław Kaczyński ceni Adama Hofmana?
Ja myślę, że on, to nawet wiem, nie tylko myślę, słyszałem, że bardzo mu się podobają jego występy medialne, starcia z dziennikarzami, starcia z politykami innych partii i to, ja to rozumiem, tylko że no oczywiście jedna osoba nie musi robić wszystkiego. To jest tak naprawdę tak, że Hofman nie jest krytykowany jako rzecznik, tylko jest krytykowany, przynajmniej najbardziej w tej chwili jest krytykowany jako autor kampanii. Czy on przetrwa jako rzecznik? Pewnie tak, ale czy będzie robił, czy będzie głównym strategiem na przykład kampanii w wyborach europejskich, tego już nie jestem pewien. Ja myślę, że PiS-owi brakuje trochę burzy mózgu, brakuje trochę różnych głów, bo gdyby się dobrze zastanowić, to tak naprawdę wpadką PiS-u nie jest to, że nie zdobyto tej, nie uzyskano tego wyniku, czy nie uzyskano tej frekwencji. Nie wiadomo zresztą, jaką rolę akcja PiS-u odegrała. Z jednej strony można powiedzieć, że zmobilizowała własnych wyborców, z drugiej strony jakichś ludzi mogła zniechęcić.
Tak.
Problemem było to, że chyba niepotrzebnie tak mocno wyeksponowano prezesa, lidera i nie chodzi mi o to, że on zaszkodził, chodzi mi raczej o to, że jeżeli się nie ma pewności sukcesu, no to wtedy nie angażuje się lidera, bo się wywołuje takie wrażenie, że się spodziewa sukcesu, prawda?
Pewności.
To znaczy wywołuje się wtedy wrażenie, że to jest dalszy ciąg tych poprzednich zwycięstw. No. Platforma miała pełne prawo ogłosić, że tu jest, proszę, odwrócenie trendu, my wreszcie wygraliśmy. Co ciekawe, Platforma tego nie zrobiła tak mocno. Platforma też nie otrąbiła jakiegoś wielkiego triumfu, raczej mówiła o żółtej kartce dla Gronkiewicz-Waltz, co pokazuje, że oczywiście no, tam w tych szeregach też nie ma pewności siebie takiej wielkiej.
Tam był też flirt w kampanii wyraźny, SLD, Platforma. No właściwie można powiedzieć, Leszek Miller w jakiejś mierze rozstrzygnął to referendum, wyraźnie sugerując swoim wyborcom, nie idźcie, tak, nie warto. Potem triumfował, że to triumf zdrowego rozsądku, prawda, nad emocjami. Czy to można już mówić o takim, że podaniu sobie dłoni Tusk, Miller, no właściwie to jest już rozstrzygnięte, że tak powiem, przyszła koalicja rządowa?
No oczywiście nigdy nic nie jest w polityce do końca rozstrzygnięte, ale zdecydowanie tak. W tej chwili to jest nieformalny sojusznik, to jest człowiek, z którym Tusk układa swoją strategię. Ja nawet sądziłem kiedyś, że w związku z tym pójdą na wspólne rozwiązanie parlamentu, bo trzeba mieć jedną z partii opozycyjnych dogadaną, żeby taką operację przeprowadzić. No tego Tusk nie zrobił. Zwyciężyła pewna zachowawczość, zawsze partia rządząca się trochę wyborów obawia. Jest odruch, no, mamy te mandaty, to dlaczego mamy je poddawać wątpliwości i ryzykować? Ale myślę, że to jest naturalna koalicja. To oczywiście to pewnie to może być też koalicja trójgłowa, także z PSL-em. Może być też tak, że się zmieni trochę układ sił między nimi, Platforma nie będzie już taka silna, no ale mamy sytuację, w której ważna partia opozycyjna, no nie jest de facto partią opozycyjną. Najpierw taką rolę odgrywa Janusz Palikot, teraz taką rolę odgrywa Leszek Miller. Zauważ, oni się zresztą wymienili rolami w czasie tej, od ubiegłej kadencji. To najpierw jeden był taką trochę koncesjonowaną opozycją, teraz drugi jest trochę koncesjonowaną opozycją.
A zapytajmy wobec tego, bo mieliśmy też konwencję palikotowców, zmianę nazwy na Twój Ruch. No i to wpadło w taką próżnię społeczną, nie widać, żeby to coś pomogło tej tonącej formacji. Ale pytanie może takie, czym właściwie, co sprawiło, że ten Miller, ten dinozaur wygrał z Palikotem?
No właśnie tym, że
Gdzie jest przyczyna?
jasne, Polacy się jednak, Polacy nie oczekują wielu rzeczy od polityki, ale jednej chyba oczekują pewnej powagi. No i Palikot dość konsekwentnie próbował zdobywać swoją pozycję jako kandydat niepoważny i nawet jeżeli pewne tematy wygrały, no bo na przykład nie oszukujmy się, w mediach temat antyklerykalizmu jest kiedyś modny, to Palikot na tym niewiele skorzystał, właśnie dlatego, że te jego sraczkowe czy amarantowe garnitury nie przestały szybko kręcić, że jednak kampania jako główny temat w obronie narkotyków, to na wytrzymałość Polaków jest jednak trochę za dużo. Tu Miller akurat wyczuwa nastroje. Miller w wielu sprawach mówi to samo co Palikot, a w tej sprawie akurat nie poszedł tak daleko. No i że jest ogólnie rzecz biorąc poważniejszą osobą. Do niego może mieć zastrzeżenia zasadnicze, takie właśnie o co mu chodzi w polityce, no bo robi to wrażenie, że Miller jest po prostu zainteresowany jednym, żeby jeszcze uczestniczyć we władzy. Natomiast na pewno no, wypowiada się o polityce w sposób bardziej zrównoważony, odpowiedzialny, a Palikot jest taką już trochę zgraną kartą, nawet próba zmiany w kierunku powagi, no jest też śmieszna, prawda? Ktoś będąc poważnym jest równie śmieszny, jak będąc śmiesznym.
Tak, tak. Ale z drugiej strony ten palikotowy ton, prawda, pogardy dla Kościoła, szyderstwa, no, takiej histerii wokół sprawy pedofilii, no nagonki, bo to jest nagonka, no my ludzie mediów czujemy, kiedy pewien przekaz powtarzany jest tygodniami i właściwie strach radio otworzyć, żeby nie usłyszeć słowa pedofilia. Ten ton zagościł w mediach na stałe i to jest jakiś no, pogrobowy triumf Palikota.
No tak, tylko powiedziałem, właśnie on na tym nie skorzystał, te tematy jak najbardziej nie, no oczywiście styl jest jego, natomiast no, to pokazuje, że on może jeszcze w przyszłości znaleźć miejsce no, jako celebryta, jako być może jakiś komentator, natomiast no, jako lider w tej chwili nie.
Styl, tak? To jest jego.
Oczywiście w polityce wielu polityków grzebano, prawda? Ta formuła, ta czaszka się już nie uśmiechnie, ona się pojawiała w stosunku do Wałęsy, w stosunku do Kaczyńskiego, w stosunku do Wałęsy prawdziwie, w stosunku do Kaczyńskiego mniej prawdziwie. Być może jeszcze Palikot znajdzie jakiś środek wyrazu, ale w tej chwili moim zdaniem wiele na to wskazuje. To oczywiście jest partia, która być może wyjdzie do następnego parlamentu, ale no, jakiegoś pakietu kontrolnego na pewno nie uzyska.
Mhm. Porozmawiamy jeszcze o Smoleńsku, też gorący temat. No to właściwie tak można powiedzieć, taka trójpolówka tutaj jest, tak, prawda? PiS, Smoleńsk, Kościół, to te media mielą te tematy, one wszystkie de facto mają jeden cel, uderzyć w opozycję, ale chyba w tej obecnej fazie debacie o Smoleńsku jest nie tylko takie no, kolejne napuszczanie na opozycję, ale jakaś próba rozstrzygnięcia tego.
Tak, to są dwa główne cele. To znaczy jeden cel Czym więcej mowy o Smoleńsku, tym oczywiście większa nadzieja na to, że Platforma utrzyma silną pozycję na scenie politycznej, ale też jest próba rozstrzygnięcia tematu. To jest próba takiego wytworzenia wrażenia, że no, ci ludzie, którzy się w innym trochę tonie niż zespół rządowy zajmowali tym tematem, się skompromitowali, że właśnie nie mają już nic nowego czy ciekawego do powiedzenia, że to jest jakaś śmieszna groteska. Ja tak nie uważam, choć sądzę, że zespół Macierewicza popełnia dwa błędy. Pierwszy błąd to jest taki, że chyba trochę nadmiernie żywiołowo się ci profesorowie wypowiadają. To jest przypadek profesora Rońdy, ale innych też. Ja wiem, że ich trudno jest zdyscyplinować, to jest oczywiście, to są niezależni ludzie, ale no...
No, ale grają w nieprzyjaznym kontekście, to muszą mieć tego świadomość.
Ale też są... Zgoda, no a poza tym profesorowie zawsze mają taki nawyk, prawda, żeby być solistami, ale też jest drugi problem, czy Macierewicz zbyt szybko nie zarządził tej zasadniczej, to są trochę sprzeczne zarzuty zresztą, tej zasadniczej tezy, to znaczy tezy wybuchu.
Tak.
Ja jestem do końca do niej przekonany i myślę, że dużo ludzi ma wątpliwości. Natomiast jest jeden sposób, żeby to zweryfikować, a tym sposobem była debata, otwarta debata. No, właśnie się dowiadujemy, że takiej debaty między ekspertami rządowymi i ekspertami zespołu Macierewicza nie będzie.
Mamy jeszcze temat jeden, też ciekawy, Lech Wałęsa, mamy film Andrzeja Wajdy o Lechu Wałęsie, mamy książkę Sławomira Cenckiewicza, Człowiek z teczki, no taki właściwie, znaczy udokumentowane pamflet, tak.
Ale pamflet, tak, to dobra określenie.
No i mamy Piotra Semkę, prawda, Piotra Semki też za, a nawet przeciw, też taki rodzaj biografii politycznej.
Biografia.
Którą z tych pozycji byś polecił, czy wyróżnił, czy z nich wszystkich coś się wyłania?
Ja myślę, że paradoksalnie jedyną czy główną zasługą Andrzeja Wajdy robiącego film jest to, że uruchomił pewną dyskusję. No ci dwaj ludzie napisali swoje książki po to, żeby odpowiedzieć na film. I oczywiście obie książki warto przeczytać, bo Cenckiewicz wykonał gigantyczną pracę źródłową, a z kolei Semka jest jednak dziennikarzem o dużym autorytecie i bardzo silnie związanym z miejscami, w których się dzieją te wydarzenia. Ta gdańskość tej opowieści jest bardzo ważna. Jeśli bym miał którąś z tych pozycji wyróżnić, no to ja zacytowałem Lecha Kaczyńskiego. Lech Kaczyński powiedział kiedyś o Lechu Wałęsie w ten sposób. Lech Wałęsa był żartem historii, zarazem nie był żartem historii. Myślę, że to jest takie, ja wiem, że to jest paradoksalne, ale to jest takie stwierdzenie, że z jednej strony no, w wielu sprawach nieautentyczny, skompromitowany, być może w jakiejś mierze kreowany przez władzę, ale też i samoistny lider robotniczy także. U Cenckiewicza zwraca się uwagę przede wszystkim na to, że był żartem historii. Semka próbuje to bardziej wyważyć, czy bardziej opowiedzieć o obu tych wątkach.
Mhm. Nie sposób oprzeć się wrażeniu, że Lech Wałęsa jest dziś też człowiekiem no, nieszczęśliwym też, prawda? On się potyka o własne nogi, prawda? Te afery na lotniskach, te nieprzemyślane wypowiedzi, albo przemyślane, ale no takie pokraczne to wszystko jest. On jest jakąś taką własną karykaturą. Właśnie między tym filmem Wajdy, który miał być Budowaniem legendy, a według wielu jest pastiszem, po prostu wyszedł pastisz, <laughs> prawda?
No ale bardzo niezamierzony, no Wajda próbował go ratować i to jest bardzo śmieszne, bo Wajda próbował z niego zrobić romantycznego bohatera. Ta scena z tymi chłopami, którzy tam się rzucają na niego, no to jest przecież powtórzenie sceny Żeromskiego, gdzie chłopi obdzierają powstańców.
Tak.
To się nie da, bo Wałęsa taki nie jest. Jest druga próba rehabilitacji Wałęsy, jaka w tej chwili się pojawiła, to jest próba Roberta Krasowskiego, który z kolei usiłuje go zupełnie odwrotnej pozycji bronić, mówi, że to był cwaniak i bardzo dobrze, że był cwaniak, bo Polakom potrzeba było więcej cwaniaków, a mniej romantyków. Ale to też nie jest przekonujące, powiedzmy sobie szczerze, no, szczytowym wykwitem tego cwaniactwa była jego prezydentura. I jakie państwo Wałęsa zostawił? No, państwo słabsze, zdezorganizowane, źle działające. Więc cwaniactwo nie jest wbrew pozorom dobrą receptą,
No, mając pakiet kontrolny prawicy czy tego obozu solidarnościowego, dał drogę komunistom do władzy.
przynajmniej do pewnego momentu, tak. Dał drogę państwu do władzy i to pokazuje, że cwaniactwo wcale nie jest receptą, nie należy mylić cwaniactwa z pragmatyzmem, to są dwie różne rzeczy.
Oczywiście, oczywiście.
A Krasowskiemu się to myli, natomiast no, to jest taka rozpaczliwa próba ratowania Wałęsy. Ja się całkowicie z tobą zgadzam, że to jest rzeczywiście samotny, zgorzkniały człowiek i on nawet parę razy o tym powiedział. To jest zresztą smutne skądinąd, bo oczywiście, zwłaszcza na zagranicą, jest ciągle jakimś tam symbolem Polski.
Tak, ale rzeczywiście nie wygląda to dobrze. To uzależnienie od komputera, prawda, to też jest taki sygnał.
No, opowieści o chipach, które należy instalować politykom w głowach. Czasem zaskakująco przytomne jeszcze wypowiedzi, bo były takie, na przykład polemika z Günterem Grassem w sprawie jego służby w SS, czy na przykład krytyka homoseksualistów, ale zbyt brutalna z kolei w sensie języka, no to jest właśnie też ten problem Wałęsy. On nawet jak mówi słuszne rzeczy, to je kompromituje językiem. Natomiast no, ogólnie rzecz biorąc, no jest to smutna dosyć puenta.
Zgubił siebie. To był przegląd wydarzeń miesiąca w Stefczyk.tv. Gościem był Piotr Zaremba. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu. Do usłyszenia. Do zobaczenia.